Julia Kamińska dołącza do obsady kolejnej popularnej telenoweli. Niewiarygodne, gdzie będzie można ją zobaczyć. Julia Kamińska, która w ostatnim czasie skupiła się na karierze muzycznej, wcale nie ma zamiaru rezygnować z wyzwań aktorskich. Gwiazda Brzyduli pochwaliła się właśnie tym, że od nowego sezonu będzie można oglądać ją w kolejnej telenoweli. W kogo tym razem wcieli się artystka znana z Klanu, Na dobre i na złe oraz Na wspólnej? Julia Kamińska próbuje swoich sił w branży muzycznej. Julia Kamińska to jedna z najbardziej wszechstronnych gwiazd rodzimego show biznesu. 36-latka dała się poznać nie tylko jako zdolna aktorka telewizyjna, filmowa i teatralna, ale także jako utalentowana wokalistka. Artystka ma na swoim koncie autorską przeróbkę kompozycji Anny Jantar Tyle słońca w całym mieście, którą można było usłyszeć w czołówce popularnej Brzyduli, a niedawno na półki trafi jej debiutancki album zatytułowany Sublimacja. Wśród wielbicieli gwiazdy nie brakuje opinii, że to właśnie ona powinna reprezentować nasz kraj podczas konkursu piosenki Eurowizji. Mimo tego piosenkarka zapewnia, że na ten moment nie potrzebuje nowych wyzwań i skupia się na bieżących przedsięwzięciach. Julia Kamińska dołącza do obsady Pierwszej Miłości. Sukcesy w branży muzycznej nie oznaczają jednak, że Julia Kamińska ma zamiar rezygnować z pracy na planie. Jak się właśnie okazało, popularna aktorka, która ma na koncie występy w takich kultowych produkcjach telewizyjnych jak Klan, Na dobre i na złe czy Na wspólnej, dołączy do obsady kolejnej telenoweli. O szczegółach poinformowała za pośrednictwem mediów społecznościowych. Cześć, jestem Julia Kamińska i właśnie dołączyłam do obsady Pierwszej Miłości. Zapraszam do oglądania. Będę grać Maję. Maja zajmuje się dziećmi profesjonalnie, ale też z serca, z wyboru, z pasji. Taka pediatrka, można przeczytać na jej instagramowym profilu. Wiele wskazuje na to, że postać grana przez aktorkę ma szansę sporo namieszać w losach bohaterów serialu. Jej postać ma mocno skomplikować relacje pomiędzy Maurycym, w tej roli Dawid Dziarkowski, a Lucyną, graną przez Delfinę Wilkońską. Czy ich miłość przetrwa wymagającą próbę? Jak Julia Kamińska sprawdzi się w swojej nowej wielkiej roli? Przekonamy się już niebawem.